Wyprzedaż rocznika dwa tysiące dziewiętnaście. Nie spóźnij się. Takie ceny już się nie powtórzą. Zaprasza Opel Delta Plus. Chorzów, Aleja Wojska Polskiego osiemnaście.
Dzisiaj mamy czwarte zawody sylwestrowe tutaj. No z okazji Sylwestra, kiedy żeśmy wymyślili, że nie mamy co robić na Sylwestra, to przyjdziemy, postrzelamy sobie rodzinnie. No i tak się rozrosło, że teraz już mamy sześćdziesięciu zawodników na te zawody. Do Sylwestra jest karnawał, więc się chcemy przebrać. Jest konkurs na najlepszy strój damski i najlepszy strój męski. Ma, każdy ma kotylion i na metryczkach kartę do głosowania. Na końcu podliczamy i nagradzamy dwa najlepsze stroje. Jak umiesz utrzymać łuk, to możesz strzelać. Tak naprawdę mamy tutaj roczniki dwa tysiące dwanaście nawet, także dają sobie radę, no mam nadzieję. I, i strzelają, i mamy siedemdziesięcio-osiemdziesięciolatków też, więc nie ma ograniczeń.
Poprosiłem kiedyś tatę, że nad morzem, żeby zrobił mi łuk. No i się tak w to wciągle, wciągnęliśmy i, i leciało od, od patyków zwykłych do rurek, a później już do specjalnych.
Tutaj kolega strzela w alkookularach, to no, praktycznie nie widać celu, tak na ślepo się strzela. Równoważnia z kolei y, trzeba strasznie stabilnie stać. Wszystko jest ładnie, dopóki się łuku nie wyciągnie do przodu. Jak już są ręce rozłożone, no to w tym momencie chodzimy po wszystkim. Jest bardzo ciężko. No a narty? Pierwszy raz będę na nartach, także nic nie powiem na ten <laughs> temat.
Lewa! Prawa! Lewa! Tutaj nie ma czasu, tu nie ma na czas, tu jest normalnie, podchodzimy. Tu musimy przejść około sześciu metrów na nartach, następnie oddajemy strzał do tarczy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, do łuków!
Dlaczego koledze poszło lepiej ode mnie? Bo na pewno oszukiwał, to jest bardziej niż pewne. A konkurencja polegała na tym, żeby biec, stanąć i strzelać.
Jak pan ocenia trudność?
W skali
Od jeden do dziesięciu.
jedenaście.
Jak widać na koniu, strzelanie z boku i do przodu. Tu z boku łuk się lepiej układa, nie przeszkadza koń ani nic. Natomiast tutaj do przodu, no po prostu on jest za długi, wszystko przeszkadza. No i tyle. Trzy do jednej, trzy do drugiej. Nie jest statyczny. No jest na sprężynach jeszcze taki, że się gibocze i w ogóle nie można, <laughs> nie można, nie można zobaczyć nawet, że się po prostu cały czas przewraca.
Jesteśmy przyzwyczajeni, często strzelamy w zimie w, w takich warunkach, więc, więc nie jest źle, a uważam, że bardzo fajnie, że śnieg pada, a nie, a nie deszcz i że ten pierwszy śnieżek akurat dzisiaj w szlafroczku cieplej.
Moja pierwsza trudność była poruszanie się nartami. Trzeba było z... zgrać całą grupę, żeby wszyscy w jednym tempie szli, bo inaczej te narty nie jechały, nie? No a potem szybko trzeba trafić do celu.
Druga, no to tarcza i mała piłka. Kto chciał więcej punktów, więc do małej piłki. Kto... Trzecia to do choinki, żeby nie zniszczyć bombek. Jak najwięcej punktów ustrzelić, a nie zniszczyć bombek.
Są to dosyć trudne konkurencje.
Trudne, bo przy wietrze zimno, ręce sztywnieją, trochę tak źle się strzela, ale za to zabawa jest fajna.